Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Dzisiaj mam przygotowane pytania o macierzyństwie, więc uznałam, że ten pokój, obecność Lili, wszystko jest tutaj na miejscu. Postaram się jak najmniej edytować ten filmik, żebyście mieli takie czyste przemyślenia. Niektóre pytania są lżejsze, inne trochę cięższe. Pamiętajcie, że to są tylko moje przemyślenia. Każdy może mieć swoje zdanie. Kochanie, mama coś robi. Mam wrażenie, że polskie mamy wiele się muszą nasłuchać od żeńskiej części rodziny. Co powinnyśmy robić ze swoim dzieckiem, że wszystko robią nie tak. Jak jest w Ameryce? Też się tak wtrącają niepytani, czy raczej pilnują własnego nosa? Oczywiście każda rodzina rządzi się swoimi prawami i słyszałam opowieści i jednej, i drugiej strony. Na szczęście ja mam cudownych teściów i oni się w nic nie wtrącają. Czasem powiedzą, za naszych czasów było tak i tak, a na koniec zawsze dodają, ale to jest wasze dziecko, to jest wasza decyzja, wy robicie tak, jak wam odpowiada. My jedynie możemy powiedzieć, co u nas zadziałało, a jaką podejmiecie decyzję, to wszystko zależy od was. I takie podejście moi teściowie mają do wszystkiego, nieważne o jakim tutaj temacie nie zaczniemy rozmawiać, zawsze usłyszymy podobną odpowiedź. I też zawsze powtarzają, że jeżeli mamy jakiekolwiek pytania, wątpliwości, możemy do nich uderzyć, ale też rozumieją, jeżeli chcemy żyć po swojemu i zrobić coś wedle swoich przekonań. Więc tutaj akurat mamy bardzo, ale to bardzo dużo szczęścia. Męczy mnie nacisk na posiadanie więcej niż jednego dziecka. Hej, siedzi przed Wami jedynaczka. Często słyszę, że nie jestem jak typowa jedynaczka. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o dzielenie się rzeczami, to dzielę się chyba lepiej niż Russell, bo mnie mama zawsze uczyła dzielenia. Nawet jeżeli dostałam czekoladę, to raczej wymagała ode mnie, żebym chociaż zaoferowała poczęstunek innym osobom. Nawet jeżeli niekoniecznie chciałam się dzielić, to i tak zawsze bym to zrobiła. Uważam, że bycie jedynakiem nie jest złe, można być szczęśliwym, można być zadowolonym, można być e, otoczonym ludźmi. Ja nie czuję się nigdy samotna. Myślę, że to też zależy od tego, z jakiej jesteście rodziny. Moja mama zawsze pilnowała, żebym miała koleżanki w podobnym wieku. I ja mam moją przyjaciółkę od macicy, tak siebie nazywamy, od zawsze. Nasze mamy też się znały, znamy się od Pampersa, tak naprawdę nie wiem, jakby wyglądało moje życie bez tej osoby. I mm, taka przyjaźń zastępuje mi siostra. Czy pojawienie się dziecka psuje związek, relacje z mężem?
Podziwiam pary, które decydują się na dziecko, żeby odratować związek. Ja wiem, że w moim wypadku i Russella to byłby gwóźdź do trumny i tutaj naprawdę nie wyolbrzymiam. Ja kocham mojego męża bardzo i wiem, że on też jest za mną i jesteśmy moim zdaniem dla siebie stworzeni i bardzo się cieszę, że go znalazłam na mojej drodze, ale gdybyśmy nie wspierali się, to ja nie wiem, jak ja bym to macierzyństwo przeżyła. Teraz na przykład Lili ma cudowny okres. Uwielbiam tego bobasa. Wczoraj wieczorem przyniosłam ją do łóżka, dałam jej wody, sama się położyła, jak się napiła, przytuliła się, wtuliła, dała czoło do czoła, nosek do noska i mnie objęła za szyję. I po prostu w takich momentach sobie myślę, Boże, macierzyństwo jest najcudowniejszą rzeczą na świecie. A potem przychodzą kryzysy, załamania i ja wiem, że ona tego nie robi na złość. Ja sobie zdaję sprawę, że ona uczy się kontrolować emocje, radzić sobie z problemami, że ma inne potrzeby niż dorosły człowiek i ona po prostu wszystkiego się musi nauczyć. I ja to rozumiem, ale w tych momentach ja całą swoją energię skupiam na tym, żeby na nią nie krzyczeć, żeby stworzyć jej bezpieczne, spokojne miejsce, do którego może przyjść i właśnie się z tych emocji oczyścić. Niestety to się wszystko przelewa na mnie. I bywa tak, że Russell wraca zmęczony po całym dniu do pracy. Ja jestem zirytowana i moim miejscem, żeby się wyżyć, jest no po prostu nakrzyczenie na niego za byle głupotę. I wiem, że to nie jest dobra droga i staram się to kontrolować, ale czasem po prostu wybucham. I teraz tak jak o tym mówię na spokojnie, bo tak jak mówię, mamy dobry okres z Lili, no to łatwo mi to opowiedzieć i łatwo mi powiedzieć, co powinnam robić lepiej, co gorzej. Kiedy jestem w tym dołku, kiedy Lili idą zęby albo ma skok rozwojowy, no to wtedy już nie jestem taka spokojna, wychillowana i mądra. Po prostu działam <laughs> zgodnie z moimi emocjami i wtedy jestem wybuchowa. Z tym, że ja mam coś takiego, że ja wybucham i potem szybko mi przechodzi, bo czuję się lepiej. Russell, on buduje w sobie różne emocje i dopiero potem sobie z nimi radzi. Więc zupełnie inaczej działamy. Dla mnie to jest oczyszczenie atmosfery, niestety dla niego może mi od razu nie powiedzieć, że go skrzywdziłam i też muszę być bardzo ostrożna i no, zwracać uwagę na jego emocje i jego potrzeby, bo on od razu mi może nie wspomnieć o tym, co mu nie pasuje. Więc nie powiedziałabym, że jesteśmy w takim trwałym kryzysie, ale y, jak są cięższe etapy, to wiem, że to się odbija na moim związku i że wtedy naprawdę musimy dbać o to, żeby nasza relacja była dobra. Bo tak jak jest teraz, to jest po prostu, no wiecie, cudownie. Przychodzi, zadowolony, uśmiechnięty, ja też szczęśliwa, ale na przykład jak się przeprowadzaliśmy, jak mieliśmy dużo stresów, dużo obowiązków, naprawdę ciężko było zachować pozytywne wibracje w naszym domu. No i to po prostu jest naturalne, nie możemy być zawsze szczęśliwi, życie tak nie funkcjonuje, że zawsze jesteśmy Optymistycznie nastawieni do wszelkich przeszkód, ale po prostu uważam, że związek bardzo jest narażony na, e, na to, że po prostu nie mamy czasu tylko i wyłącznie dla siebie. Tak jak kiedyś mogliśmy się skupiać na tym, że hej, gdzie chcesz wyjść, co chcesz zrobić, teraz nie mamy tego przywileju, teraz zawsze już jesteśmy w trójkę, plus jeszcze Lilka. No i ten mały człowiek jest maleńki, ale jest bardzo ważny i jej potrzeby też są ważne i też pamiętamy o tym, że my zostaniemy na zawsze ze sobą. Ona któregoś dnia z tego gwiazd-, gniazda wyfrunie, więc dbanie o nasze emocje jest na pewno bardzo ważne, ale w chwili, kiedy jest ciężko, po prostu ciężko się na tym skupić. Czy bałaś się porodu i czy słyszałaś o tokofobii? Pozdrawiam serdecznie. Bałam się porodu i nie wiem, co to jest tokofobia. Tokophobia is the fear of pregnancy and childbirth, czyli strach przed ciążą i porodem. Tak bardzo się bałam, kiedy, kiedy zrobiłam test i wyszedł pozytywny. W ogóle nie byłam gotowa, żeby zobaczyć pozytywny wynik, ponieważ odłożyłam go na chwilę, miałam czekać trzy minuty, spojrzałam piętnaście sekund później i on już był pozytywny. Więc zaczęłam się cała trząść i płakać. I bardzo bałam się porodu. Miałam cudownego lekarza i już dreszczu jestem załamana, bo wczoraj byłyśmy z Lili u lekarza i jestem niezadowolona z przychodni, którą wybrałam dla niej, więc wiem, że znalezienie odpowiedniej opieki medycznej nie będzie tak proste, jak było w Teksasie. Ale e, już tego lęku w ogóle nie mam. Teraz mm, zdaję sobie sprawę, że przed ciążą miałam zupełnie inne lęki niż mam teraz. Przed ciążą bałam się właśnie porodu, w ciąży cały czas sprawdzałam, czy mała się rusza, czy, czy ją czuję, czy, czy po prostu każda wizyta u lekarza, dopóki nie usłyszałam bicia serca, to wstrzymywałam oddech. E, a bałam się też tego, co będzie po porodzie, bo ja bardzo nie lubiłam dzieci. Zresztą, no. Więc ym, prawda jest taka, że zastanawiałam się, jak ja przeżyję ten dzień w domu z dzieckiem, a tego małego człowieka kocham, uwielbiam z nią spędzać czas, wręcz nawet no, nie wyobrażam sobie, żebym miała ją jeszcze oddać do przedszkola czy żłobka, gdzie wydawało mi się, że góra rok, najlepiej pół roku i będę wracała do pracy. Więc za to wszystko odpowiadają hormony i Bogu dzięki, chociaż nie dajcie sobie wmówić, że od razu macie pokochać dziecko. Ja szczerze mówiąc w ciąży wydawało mi się, że, że, że wiem, co to znaczy, znaczy być w ciąży i to może głupio zabrzmieć, no bo przecież w tej ciąży byłam, ale dopiero jak ona się urodziła, dopiero jak ją zobaczyłam, To zrozumiałam, że w środku mnie był mały człowiek i wydaje mi się, że druga, że jeżeli kiedykolwiek będę w drugiej ciąży, to będę ją zupełnie inaczej przechodzić, bo już będę wiedziała, co to znaczy mieć takiego małego brzdąca i, i po prostu dla mnie <laughs> nie ma cudowniejszej osoby na świecie niż moje własne dziecko. Poród naprawdę wspominam super. Wiem, że bez znieczulenia byłoby dużo gorzej, ale też mam wrażenie, że tak nas natura wyposażyła, że o tym porodzie po prostu się po jakimś czasie zapomina. Co myślisz na temat późnego macierzyństwa? Nic nie myślę. Każdy powinien mieć dziecko wtedy, kiedy czuje się z tym dobrze i kiedy czuje się na to gotowy. Można być gotowym w wieku dwudziestu lat, albo przynajmniej może nam się wydawać, że jesteśmy gotowe, bo co to znaczy macierzyństwo, to dopiero się okazuje, jak już to dziecko mamy. A jeżeli ktoś chce się skupić na innych rzeczach, na karierze, to niech to robi. I jeżeli zdecyduje w wieku trzydziestu ośmiu, czterdziestu lat, że to jest ten moment, no to gratulacje, tak długo jak ty jesteś szczęśliwa i tobie jest dobrze, działaj i rób co chcesz. Lili mieszka daleko od polskich dziadków. Jak się z tym czujesz? Codziennie Lili rozmawia z dziadkami i oczywiście chciałabym, żeby była bliżej nich i byłoby super, gdyby mieli taki genialny kontakt, jak ja miałam z moją babcią. Moja babcia to moja ukochana też babunia, ale staram się to nadrobić. To, ile ja jej daję miłości, tyle ile... Co, kochanie? Tyle, ile ja jej czasu poświęcam. Staram się, żeby nasza relacja była na tyle silna, żeby nigdy nie czuła się samotna. Czy utożsamiasz się z powiedzeniem kocham swoje dziecko, ale nie lubię być rodzicem? Nie. Utożsamiam się z powiedzeniem kocham moje dziecko, ale nie lubię innych dzieci. Um, ja się spełniam w roli mamy, uwielbiam to i uwielbiam mojego brzdąca. Coś, czego zupełnie się nie spodziewałam, ale też winię za to miłość i hormony i naturę, że tak dobrze mnie przygotowała do tej roli. Czy bałaś się zostać mamą? Ja cały czas się boję, że nie będę dobrą. Tak, bałam się zostać mamą. Najlepszą mamą jest się wtedy, kiedy się nie ma dzieci i ma się wyobrażenie, jaką się mamą będzie. A czy będziesz dobrą mamą? To zależy, jaką masz definicję bycia dobrą mamą i yy, co jest dla Ciebie ważne. Yy, ja po prostu staram się słuchać mojego dziecka i czytam, znaczy kiedyś powiedziałam, że nie czytam. Czytam, orientuję się, co jest teraz. Bobas, chodź tu do mamy. Chodź do mamy, chodź. Chodź się przytulisz. O właśnie, chodź się przytulisz, tak. Um, orientuję się, jakie są teraz metody wychowawcze na czasie, ale to nie jest tak, że wszystko biorę, e, że jest czarne lub białe. Po prostu kieruję się intuicją, miłością, daję jej dużo, dużo wsparcia, ale zdaję sobie sprawę, że te wszystkie e, <laughs> Badania, dowody się zmieniają co kilka lat i są różne poglądy i każdy może mieć inne podejście do macierzyństwa. Nie ma jednej reguły, jednej książki, która zadziała na każde dziecko, dlatego też nie, nie wyobrażam sobie po prostu wychowywać jej według jakiegoś scenariusza. Każda osoba jest inna i coś, co działa na jedno dziecko, nie musi działać w ogóle na drugie dziecko, więc trzeba po prostu tego swojego bobasa poznać. Staram się być jak najbardziej spokojna, też nie zawsze mi to wychodzi, ale ogólnie mój bobas to moje szczęście. I zawsze będzie moim bobasem, nawet jak będzie mieć dwadzieścia dziewięć lat. Co, kochanie? I ostatnie pytanie, co uważasz na temat homeschooling? Jeżeli ktoś ma do tego cierpliwość i samozaparcie, no to super. E, mam koleżankę, która była całe życie, e, uczona w domu, ma wiele znajomych, nie ma w ogóle problemów z nawiązywaniem znajomości. Mama zawsze pilnowała, żeby chodziła do muzeów, do innych dzieci się pobawić, wymieniały się z innymi mamami. Jeden dzień ta mama brała wszystkie dzieciaki, drugie, drugiego dnia inna mama brała wszystkie dzieciaki. Więc to wcale nie oznacza, że dziecko jest, e, gdzieś od, oddelegowane i nie ma kontaktu z innymi rówieśnikami. Jeżeli komuś to pasuje, to bardzo dobrze. Ja osobiście nie chciałabym, e, tego robić, ponieważ kiedy dzieci mi podrosną, to chcę iść do pracy. Chcę wyjść z domu do ludzi i teraz się skupiam na tym i to mi sprawia przyjemność, ale podejrzewam, że jak zacznie mieć swoje życie, to też nie chcę być taką matką wiszącą i żyjącą <laughs> życiem swojego dziecka, że będę mieć wtedy swoje pasje, zainteresowania, zajęcia i najzwyczajniej w świecie, y, to się wszystko zmieni tak naturalnie, nie muszę tego, teraz się tym stresować. To, że teraz czegoś potrzebuję i jest to bliskość mojego maluszka, nie oznacza, że za dziesięć lat, kiedy ona będzie nastolatką, będzie tak samo. Więc niech każdy robi tak, jak im się podoba. Wiem, że homeschooling teraz w Polsce zaczyna być też coraz bardziej popularny, więc fajnie, bo mamy prawo wyboru. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie dać kciuków w górę. Ym, też nie zamierzam teraz się zmienić w pa- kanał parentingowy, <laughs> więc nie musicie się o to martwić. Po prostu były pytania, więc na nie odpowiedziałam. Na dzisiaj bardzo dziękuję. Do zobaczenia w poniedziałek, bo robię sobie kilka dni wolnego. Pa, pa. Zrobisz papa?